Hello, Gracie! Odebrałam właśnie Gracie z przedszkola. Zrobiłyśmy szybkie zakupy na obiad. Teraz mamy jakąś godzinę, żeby zrobić szybki obiadek. A co to będzie? Jeszcze nie wiem, ale myślę, że zrobię dzisiaj bitki w sosie, ziemniaczki i pad kaprao. Dzieci przyjdą ze szkoły dosłownie już za chwilę. Zrobię schabowy w sosie z ziemniaczkami, to będzie na obiad główny. Na obiad poboczny, czyli jak zaraz wrócą, to odsmażę pierogi, bo są. E, I zrobię e, krewetki, bo kupiłam krewetki i myślę, że to fajna taka przekąska przed obiadem. Na szczęście są już obrane, więc tylko wystarczy je zrobić. Zrobię jeszcze pad kaprao i myślę, że to na dzisiaj wystarczy. Na schabowy w cieście mam bardzo fajny, prosty przepis. Wystarczy przygotować schabowego, pokroić w takie kawałki, na smażonej cebulce trochę podsmażyć, zalać wodą, dodać przyprawy i, i poczekać chwilę i gotowe, więc to jest takie fajne danie, kiedy trzeba zrobić czegoś dużo, szybko i nie doglądać tego. Do mięska ważną przyprawą jest papryka. Papryka słodka, pieprz, sól i w zasadzie tyle. Pierożki już się smażą, żeby zaspokoić głód natychmiastowy i do tego oczywiście krewetki już sobie e, przygotowuję. A e, ziemniaczki zaraz naobieram i e, to będzie już na późniejszy obiad. A to Charlotte po szkole ma pełno na twarzy świecącego, jak to się nazywa po polsku? Glitter. Tak? <laughs> Bo miała dzisiaj zajęcia plastyczne i pan od zajęć plastycznych zawsze daje troszkę na nosek. Pierwsza część pierogów już odgrzana, <clears throat> więc mogą zajadać. Druga się smaży, mięsko zaraz zaleję wodą i już będzie się gotowało. A może jeszcze poleciał po masło, bo mi się skończyło, a potrzebuję, żeby zrobić krewetki masełko. Ponieważ mam tylko dwa palniki na całą naszą dużą rodzinę, muszę logistycznie to e, zawiadować. Tutaj się mi właściwie za bardzo gotuje schabowy w sosie e, i on się będzie musiał troszkę pogotować, więc ten palnik jest wyłączony z użytku. Tutaj postawiłam już sobie ryż, który za chwilę ugotuję. Ryż się bardzo szybko gotuje. Krewetki i pierogi okazały się strzałem w dziesiątkę. Teraz przygotowuję kurczaka do następnej potrawy. Ryż już się gotuje. Jak się ugotuje ryż, zrobię to, bo to zajmuje pięć minut. A potem zostanie mi już tylko ugotowanie ziemniaków do sosu, który też się gotuje i będę mogła chwilę spocząć. Pierogi bardzo wszystkim smakowały i tak samo krewetki, więc chyba podjadę do sklepu i kupię jeszcze kilka opakowań tych pysznych krewetek. Ryż już mi się prawie ugotował, a w międzyczasie przygotowałam kolejne składniki, czyli kurczak, tajską świeżą bazylię umyłam, czosnek jeszcze muszę pokroić, papryczki, chili już są pokrojone, więc już mogę ryż ściągać, on sobie sam dojdzie do siebie Na boczku, a ja już smażę kolejną potrawę. Teraz pozostaje mi obrać ziemniaki, bo już palnik jest wolny. Gulasz tutaj schab w sosie się gotuje, więc zanim się ziemniaki ugotują, wszystko będzie gotowe. I jak będą się ziemniaki gotować, zrobię jeszcze deser, czyli mango z ryżem i z mlekiem kokosowym. Zostało mi jeszcze przygotować deser, czyli mango w mleczku kokosowym z ryżem. Właśnie je tutaj przygotuję i polecę po więcej krewetek. What's that, Cherry? What's that? Dog. Ball. Ball. There we go. That's Charlie. There you go. Kick it. Hey. Mm. Aww. <laughs> What do you want, Gracie?
Eggy!
You want some eggies? Do you like eggs?
Yes!
Na dzisiaj koniec, drodzy Państwo. To dla syna najstarszego krewetki z masłem i czosnkiem i nudle na ostro. I mogę spocząć.
Mama, is Charlotte going?
Yeah. Wieczór, kochani, wieczór, ogarnięte wszystko, małe dzieci już poszły spać. Tosia zażyczyła sobie, żeby zabrać ją do sklepu D I Y.
No, I'm going in front. You always go in front.
Bo potrzebuję jakiś specjalny długopis na jutro. E, I ja mówię, żeby jutro z tatą pojechała po drodze ze szkoły, ale ona mówi, nie, wolę z mamą, bo mama, z mamą się lepiej robi zakupy. Więc jak słyszycie, u nas już jest dziewiętnasta trzydzieści, modlitwy się odbywają, a my jedziemy do sklepu. No więc jedziemy, przejedziemy się po Koh Lanta, zaczyna się wysoki sezon, zobaczymy, czy już coś jest otwarte, czy jeszcze wyspa śpi e, letnim snem. Dojechaliśmy na miejsce. Gracie, you happy? Yeah!
The first time at the shop.
Więc idziemy zobaczyć, co tutaj ciekawego mają i jaki to długopis Tosia chciała, że musieliśmy przyjechać w nocy po ten długopis, ale czego się nie robi dla dzieci, żeby były szczęśliwe. Mm, that's spray for the toilet. Keep going. Straight on.
Yeah, crazy.
What's that? It's a mirror. Okay, leave it, Gracie.
Yeah.
Mm-hmm. Look at these beautiful dollies. Hello, Gracie.
Look at this one.
Mm-hmm.
Mommy, so
<laughs>
Mommy, I like this one. It's never too late. Too late.
Wow, it's never too late for what?
School!
Cool.
Teachers keep giving me stuff, stuff. Ooh, colors.
Look, Mom.
I don't know what this is. Mama, look at this. Kid clothes.
<laughs> Good girl.
Maybe this will be nice and greasy.
Yeah, butterfly.
And a fairy? A fairy.
Yeah.
Mama, can I have one of these?
No, 'cause you could take someone eyes from with it. Look at this sharp.
Yeah. Jackie. So squishy. Mama, I want this teddy.
Okay.
And the queen of the castle.
Yay!
I'm the queen of fire.
Mm. Nie? Ja miłam.
Wow.
Mama, look.
Mm.
What's this? Oh, tiny car. Uh, this tiny car.
Mm. <laughs> It's a nice hat. Could have it for your birthday.
Oh, there's even, there's even birthday cake.
Wow.
It's so soft.
What's that, Gracie?
I'm sorry.
A little dolly.
Come over here. This is what I need.
Oh wow, that is a good one. You could take that. Ooh, the alphabet, Gracie.
Maybe go up and down.
Wow. What's that, Gracie? A little suitcase.
Wait, Mama, can this still twist?
Yeah. Put it back.
Mama, no.
Gracie, put it back, Gracie. Put it back.
Ah, yeah. Uh, this, this, what's this?
Good girl.
The hair ties.
Mm.
<laughs> It's like,
Yeah, beautiful.
oh, Mama, look.
Works with your pink outfit. Wait, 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 I help you.
Gracie's looking at, Mama, Gracie's looking at the mirror. Gracie, look, it's you.
Like this.
<laughs> Down like this.
Mm.
<laughs>
<laughs> Okej. To co sobie wybraliście?
Mama,
Aleksander wybrał różowego misia, squisia i kostkę Rubika, tak?
fifty-three. That's so much.
Dobra. Tosia, co wybrała sobie Tosia? Jakieś squishy, squishy i długopisy. Charlotte wybrała sobie? Super. A Gracie, co masz?
What?
Come here. Co masz? Pokaż. You have bubbles, don't you show me?
Bubbles.
No, where are the bubbles?
Um, no, bubbles.
Oh.
I like these two.
A mama kupiła sobie e, kilka zeszytów do pisania, są naprawdę ładne, e, plus kartki białego papieru, a dla Gracie jeszcze taką układankę i dla maluszków z A B C.
They yucky.
Are you happy, guys?
Mama, help speak carry this, please.
No więc przy, szybkie wejście, wyjście po zakupy przerodziło się w e, zakupy za tysiąc dwieście batów. Ale każdy dostał coś miłego. Wow. Are we there yet?
Not yet, but again, it's an early Again.
Aha.
I'm a pirate.
Journey.
I'm a pirate.
I'm a pirate.
There's no, there's no journey. I just want to go home.
Yes, I pirate.
I'm a pirate.
Yes, I pirate. Yes, ba ba. I pirate. I
Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. I'm a taco. I'm a taco. Not yet taco. There's another taco again. A, B, C, D.
A, B,
I already got C.
I
C, D.
No, shut up.
And
I need A. A.
hey, what is it?
B.
Where's B?
B. B. Gracie has B. No, Gracie, B, B, B.
C.
B.
B for
Bear. B.
yeah.
That's you.
I mean C. C, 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 C.
That's you. That's you. That's, that's you. That's you. This is C.
No, it's.
It fits perfectly.
Then where does this go?
Hmm.
Let's say U for unicorn.
Here. And the dolphin.
You.
Mama, instead of getting the brakes, wait, instead of going for the brakes, get the brakes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And the dolphin for me.